Tę pracę łączy technika, która się nazywa mokrą metodą kolodionową. Jest to technika opracowana w 1871 roku. Technika, która polega na samodzielnej preparacji całości materiału fotograficznego. Także żartując mówię, że do wykonania fotografii jest nam potrzebny aparat fotograficzny, najlepiej stary, stuletni przynajmniej, i dobrze zaopatrzony sklep chemiczny.
Tutaj ta fotografia jest to technika szlachetna, jest to technika, przed którą trzeba się troszeczkę ukłonić, która nie wychodzi od razu, która wymaga troszeczkę przygotowań, umiejętności i cierpliwości. No i obrazy, które są przenoszone bezpośrednio za pomocą światła, no nie mogą być później obrabiane, manipulowane, także tutaj jest taka różnica.
Takie dyptyki, połączenie martwych natur i portretów większości moich znajomych. Myślałam o tym, żeby w pewien sposób te martwe natury dały taki inny klimat, budowały jakieś skojarzenia, żeby to były takie mini historie w dwóch zdjęciach.
Charakterystyką tej techniki jest to, że właśnie bardzo często wychodzą brudy, zacieki, także jeśli chcemy mieć obraz idealnie perfekcyjny i jakby bez żadnych brudów, zacieków, no to musimy się liczyć z tym, że one się jednak pojawią, ale one dodają jakby tego smaczku i tej takiej niepowtarzalności, przez to, że ten obraz no, jednak jest taki unikatowy bardzo.
Ja próbowałem, powiem szczerze, fotografować jakieś nowoczesne formy tą techniką i to nie do końca się sprawdzało, więc jakby wydaje mi się, że mam tutaj jeszcze taką jedną pracę takich ziemniaków i to jest jakby już łatwiejsze do fotografowania, wydaje mi się. Bardziej się z tej poetyce tego kolodionu sprawdza, bardziej się jakby utrzymuje, bo jest ciężej sfotografować coś, co ma ostre rysy i takie nowoczesne kształty. Wtedy jakby to nie do końca ze sobą jakby współgra.
Ta technika z pewnością bardzo pomaga w wyrażeniu siebie, swojej własnej koncepcji w sposób szczególny, w sposób bardzo osobisty, bardzo wewnętrzny, ekspresyjny, a zarazem niedosłowny.